Cześć, witam Was ponownie na kanale Obiekcje. Ten film to jest ostatni film przed ciszą wyborczą. I chciałbym się w tym filmie skupić na jednym z dwóch możliwych scenariuszy. Drugi scenariusz Wam na końcu powiem, natomiast ten pierwszy scenariusz moim zdaniem jest ważniejszy, więc go omówię trochę dłużej. Co się stanie, jeżeli te wybory wygra Rafał Trzaskowski? Myślę, że to jest tak naprawdę fundamentalne pytanie, na które potrzebujemy odpowiedzi. Bo co się stanie, jeżeli wygra Karol Nawrocki, to nie jest do końca jasne. Natomiast jest jasne, co się stanie, gdy wygra Rafał Trzaskowski. To jest oczywiste, dlatego że Rafał Trzaskowski w cudzysłowie wygrał już w Rumunii. Otóż scenariusz rumuński, który został tak skutecznie przeprowadzony przez Unię Europejską, pokazuje nam, że naprawdę mamy o co walczyć. Każdy krok, każde działanie, które doprowadzi do tego, że Rafał Trzaskowski nie będzie prezydentem Polski, jest działaniem w naszym własnym, dobrze pojętym interesie. Ponieważ w Rumunii wygrał już kandydat, który jest kandydatem tak zwanym proeuropejskim. To jest ten kandydat establishmentu europejskiego. I bardzo szybko okazało się, że to, co ów kandydat w Rumunii obiecywał, że się nie stanie, zostaje właśnie implementowane. Pierwsza rzecz, migranci. My już mamy problem z imigrantami, to problem, ja już to o tym kilkakrotnie mówiłem, bo mamy napływ imigrantów nie tylko ze wschodniej, ale również z zachodniej granicy. Ze wschodniej granicy mamy Straż Graniczną, która swoimi działaniami przynajmniej stara się tą tamę nielegalnej migracji zatrzymać. Ale na zachodniej granicy żadnej Straży Granicznej nie mamy. Na zachodniej granicy Straż Graniczną mają Niemcy. Natomiast my nie wprowadziliśmy kontroli ludzi, którzy napływają z zachodniej granicy do Polski. Nie mogliśmy jej wprowadzić, ponieważ Donald Tusk zesrałby się ze strachu, gdyby coś takiego miał wprowadzić. Jest to człowiek, który No jest człowiekiem wykonującym agendę niemiecką i to jest oczywiste. Kto tego nie widzi, już tego nie zobaczy. Natomiast kto ma rozum i zdolność krytycznego myślenia, myślę, że dla takiej osoby jest to dosyć, dosyć oczywiste. I Rafał Trzaskowski mówi o tym, że żadnych migrantów nie będzie, bo my mamy już sporą ilość Ukraińców. Tylko prawda jest taka, że Unię Europejską to gówno obchodzi, że my mamy sporą ilość Ukraińców w Polsce. To było nasze działanie nieuzgodnione z Brukselą, na korzyść zresztą Brukseli, bo dzięki temu Bruksela może udawać, że tego działania nie było, bo Bruksela widzi tylko te działania, które są z nią uzgadniane, natomiast to, co jest z nią nieuzgadniane, a jej, że tak powiem, do końca nie przeszkadza, to ona po prostu tego nie widzi. Bo jeżeli jej przeszkadza, to widzi oczywiście i wtedy procedurę praworządności jest w stanie wprowadzić. To jest pierwsza rzecz. Ten niekontrolowany napływ migrantów będzie już wkrótce, jeżeli wygra Rafał Trzaskowski. Ale jakby to powiedzieć, nie jest to jeszcze najbardziej przerażająca opcja, bo najbardziej przerażającą opcją jest to, że wprowadzona zostanie tak zwana mowa nienawiści. To jest to, o czym Sławomir Mentzen z Rafałem Trzaskowskim rozmawiał, ale czego Sławomir Mentzen skutecznie Rafałowi Trzaskowskiemu nie odbił. Bo gdy była rozmowa Sławomira Mentzena z Rafałem Trzaskowskim, ten temat padł. I Rafał Trzaskowski powiedział następującą rzecz, że jeżeli to oczywiście taka sprawa będzie, ktoś na przykład zostanie oskarżony o mowę nienawiści, no to jest sąd, który zdecyduje o tym, czy on faktycznie tej mowy nienawiści używał, czy nie używał. I teraz kwestia jest tego, na jakiego sędziego trafimy, bo jeżeli trafimy na sędziego z Iustitii i będziemy mówili rzeczy, które są rzeczami oczywistymi, ale ktoś powie, że o, jesteśmy ksenofobami, bo na przykład migranci, którzy właśnie dostali się na teren Polski, zachowują się w sposób przykładowo skandaliczny, stanowią zagrożenie dla życia i zdrowia obywateli. I to nie będą pojedyncze przypadki, ale na przykład rzeczy, które będą się powtarzały i to stanie się to, że tak powiem, normą naszej rzeczywistości społecznej. Jeżeli o tym zaczniemy mówić głośno, to wtedy znajdzie się taki obrońca, człowiek z NGO-su, który jest finansowany przez zagraniczne, albo jakiś po prostu pożyteczny idiota z Polski powie, że ty stosujesz mowę nienawiści, bo wszystkich migrantów nielegalnie dostających się do Polski, albo wszystkich migrantów wsadzasz do jednego worka, jesteś ksenofobem, rasistą, etnosceptykiem, niezależnie od tego, jak Jak cię nazwą, to nie ma żadnego znaczenia. I poda cię do sądu taka organizacja albo tenże człowiek. I ty w tym sądzie przegrasz, mimo to, że będziesz miał rację, mimo to, że wszyscy twoi znajomi, wszyscy obywatele będą widzieli, że się dzieje źle, ale sąd uzna, że ty nie możesz o tym mówić, bo to jest mowa nienawiści. I wszystkie krytyczne komentarze tak naprawdę będzie bardzo łatwo podkreślić, że to wrzucić do wora mowy nienawiści. Bo sęk nie jest w tym, problem nie jest w tym, że sąd ma rozstrzygać, tylko problem jest w tym, że zaistnieje taki przepis, który pozwoli sądowi pozwoli jakiemuś człowiekowi cię oskarżyć i sądowi rozstrzygnąć tą sprawę. Bo gdyby takiego przepisu nie było, to ty możesz mówić, co chcesz w tej sprawie, zwłaszcza jeżeli będziesz mówił prawdę, bo prawda jest tylko jedna, a kłamstw jest nieskończenie wiele. I w tej sytuacji, w której mówisz prawdę o rzeczywistości, którą widzisz, którą obserwujesz, którą doświadczasz ty, doświadczają twoi znajomi, bliscy, przyjaciele, twoja rodzina, twoje dzieci. Mówisz o tym głośno, że dzieje się źle, to jest mowa nienawiści, jest rozprawa sądowa, tylko i wyłącznie dlatego, że istnieje taki przepis. Tylko i wyłącznie dlatego, że istnieje taki przepis o mowie nienawiści. Bo co to jest w ogóle mowa nienawiści? Jeżeli ja powiem, że nienawidzę złodziei i kłamców, to czy ja stosuję w tym momencie mowę nienawiści? No bo jednak dyskredytuję pewną grupę, która ma dość specyficzny, inny stosunek niż ja do kradzieży albo do mówienia prawdy. Czy to jest mowa nienawiści, jeżeli powiem, że ja ich nienawidzę, bo nienawidzę kłamstwa i nienawidzę kłamców, bo nienawidzę kradzieży i nienawidzę złodziei. Nie kradnę, nie kłamię. Nienawidzę tego, ponieważ ta rzeczywistość jest... Nienawidzę tego, że gdy ktoś kłamie, mówi, że rzeczywistość jest inna niż jest. Że pewne rzeczy nie miały lub miały miejsca, gdy w rzeczywistości było odwrotnie. Czy ja wtedy też stosuję mowę nienawiści? Wielka Brytania pokazuje nam, jak bardzo łatwo można mieć z tego tytułu problem. Bo to nie tylko chodzi o to, że ty będziesz miał problem w postaci procesu sądowego, ale równie dobrze może się pojawić ostracyzm w twoim środowisku pracy. Na przykład mogą się pojawiać, jeżeli was będzie więcej, jeżeli zaczniecie się organizować. Stworzycie jakąś grupę ludzi, która wzajemnie walczy z tym, co się dzieje, lub stara się informować o tym, co się naprawdę dzieje.
To przyjdą silne grupy wpływu, NGOsy, organizacje pozarządowe, bla, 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 ci wszyscy finansowani chuj wie skąd, za czyje pieniądze. I oni będą mieli środki. Ty będziesz musiał, żeby się bronić, wykorzystać własne środki. Środki, których nie będziesz mógł przeznaczyć w tym momencie na przykład dla swojej rodziny. Albo na swój własny rozwój. Albo na własną inwestycję, która może zapewnić lepszą przyszłość twojej rodzinie. Będziesz musiał je zainwestować we własną obronę. Bo przecież nikt cię kurwa bronić nie będzie. A jeszcze ta grupa może mieć na tyle wpływ, że w twoim własnym środowisku w pracy zacznie lobować, że ej, czy macie u siebie rasistę? Czy macie u siebie nienawistnika? Czy macie u siebie człowieka, który stosuje mowę nienawiści? Czy naprawdę jesteście firmą, która wspiera mowę nienawiści? Czy naprawdę jesteście firmą, która wspiera, nie wiem, rasistę? Chociaż ty nie musisz być żadnym rasistą. Ale wystarczy, że taka łatka zostanie ci doklejona. To już się dzieje. To już się dzieje. I to nie jest scenariusz, który można by powiedzieć, że to jest scenariusz abstrakcyjny państwa totalitarnego, jakiejś dystopii książki, nie wiem, z lat z XX wieku albo z początku XXI wieku. To jest rzeczywistość, która już jest w niektórych krajach. Wielka Brytania jest tego dobrym przykładem. Mimo tego, że wyszła z Unii Europejskiej, ten pierdolnik z Unii Europejskiej tam pozostał. I ty będziesz miał ten problem. Ja będę miał ten problem, bo ja nie mam zamiaru milczeć. Wiem, że w tym momencie jestem marginalny, jestem taki, taki malutki. Tego kanału prawie nikt nie ogląda. Ale co jeżeli o czymś powiem, co zatrybi? Nie będę miał więcej odbiorców. Wtedy stanę się niewygodnym człowiekiem dla tego systemu, który jest systemem zniewalającym. Nie wiem, jakim człowiekiem będzie Karol Nawrocki, ale wiem, że Rafał Trzaskowski właśnie będzie takim człowiekiem, bo Rafał Trzaskowski nie widzi tego zagrożenia, które ja widzę w ustawie o mowie nienawiści. Ja to zagrożenie widzę. Więc mam pewność, że jeżeli wygra Rafał Trzaskowski, to właśnie w takiej rzeczywistości i to bardzo szybko będziemy żyli. Dlaczego mówię, że bardzo szybko? Dlaczego mówię, że ten proces nie będzie powolny? Rumunia pokazuje przykład, że to nie będzie powolny proces. Ci ludzie, którzy tworzą elitę polityczną europejską, którzy wymyślili ten system, przyspieszyli jego wdrażanie.
Doprowadzili do tego, że implementacja tego zamordyzmu po prostu przyspiesza. Bo oni się boją, że za chwilę społeczeństwa obudzą się albo zrobią im taki rozpierdol, a to już się działało w przeszłości, to już się zdarzało w przeszłości. To nie byłby pierwszy przypadek, gdyby rządząca elita straciła władzę. W przeszłości królowie tracili władzę, carowie tracili władzę. W przypadku rewolucji ludu, ciach, rewolucja francuska, rewolucja październikowa. Imperatorzy, szanowni państwo. Prawdziwi imperatorzy i pyk. Ich nie ma. I ci ludzie boją się. A mają ku temu narzędzia, które potrafią nas zniewolić. Uwierzcie mi, że rewolucja październikowa czy rewolucja francuska nie wydarzyłaby się, znaczy wydarzyłaby się, ale nie skończyłaby się w ten sposób, gdyby władza miała takie narzędzia, jakimi obecnie dysponuje. Ona skończyłaby się zupełnie inaczej. I może lepiej dla nas, bo ten komunistyczny equality, że tak powiem, równościowy, <laughs> ta równościowa, komunistyczna, rewolucyjna utopia skończyła się jeszcze większą rzezią później ludności cywilnej, zarówno we Francji, o czym Francja nie lubi mówić, jak i w Rosji, o czym my tutaj, znajdujący się w tym położeniu geograficznym, doskonale wiemy. Ta władza się boi. Ta władza potrzebuje umocnić swoją władzę, bo ona się boi prawdziwej demokracji. Bo prawdziwa demokracja zakłada wymianę elit. Zakłada taki scenariusz, w którym społeczeństwo dokonuje wymiany swojej elity rządzącej. To jest coś, co nie występuje w systemach autorytarnych, totalitarnych. Tam potrzeba puczu, rewolucji, zamachu stanu. Natomiast w przypadku demokracji dobrze pojmowanej, dobrze rozumianej, taka wymiana elit następuje za pomocą kartki do głosowania. I ta władza strasznie się tego boi. Dlatego będą robili wszystko, żeby ludzi, którzy będą mieli diametralnie, radykalnie inne zdanie niż władza, odsunąć albo po prostu unieszkodliwić.
Przecież jeżeli ktoś zacznie mówić o tym, jak rzeczywistość wygląda, jeżeli ona będzie nieznośna, a taki zakładam scenariusz, i zostanie prawomocnie skazany, a będzie chciał zjednoczyć wokół siebie ludzi, wprowadzić tych ludzi do parlamentu, to on już ich nie wprowadzi, ponieważ prawomocny wyrok dyskwalifikuje go do tego, żeby wszedł na serio do życia publicznego, bo on nie będzie mógł być nawet posłem. Nie będzie mógł piastować żadnego stanowiska publicznego w tym systemie, w którym już jest. Bo wprowadzono ten idiotyczny przepis w momencie, nie wtedy, kiedy przekrętasy wchodziły do Sejmu, kiedy mieliśmy na przykład, nie wiem, senatora Stokłosę w Senacie. Tylko wtedy, kiedy Andrzej Lepper, który miał problemy właśnie z tym systemem, którego oskarżał, podawał do sądu i tak dalej, dostał się do Sejmu. Bo był człowiekiem spoza systemu i zagrażał temu systemowi już wtedy, już 20 lat temu. A dzisiaj władza się już nie pierdoli tak jak wtedy. Dzisiaj jest w stanie sięgnąć po najbardziej obrzydliwe narzędzia tylko i wyłącznie po to, żeby daną osobę zdyskredytować lub usunąć z życia politycznego, publicznego. Czego przykładem była ostatnia kampania i to, co zrobiono z Karolem Nawrockim. Tak, Karol Nawrocki nie jest idealną postacią dla mnie. To nie jest mój idealny kandydat. Mimo tego, że z pewnego powodu darzę go sympatią. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, jaki to jest powód. Ale to nie jest idealny kandydat, bo to nie jest człowiek, który, tak jak podczas debaty zauważyłem, potrafi wychwycić głębie lub większe zagrożenie z danego postulatu, na przykład swojego kontrkandydata. I nie jest w stanie tego powiedzieć i odbić, powiedzieć, że ale proszę pana, to, co pan powiedział, może doprowadzić do tego, tego i tamtego w konsekwencji. Nie ma tego. Ale to nic nie szkodzi, bo może mieć doradców. Nie jest też człowiekiem charyzmatycznym. Trzaskowski też nie jest. Nie ma w sobie tego. Ale jest człowiekiem takim jak ja, a może nawet nie. Bo ja miałem lepszy start niż Karol Nawrocki. Ja miałem zdecydowanie lepszy start niż Karol Nawrocki. Ja nie musiałem stać po nocach pracować. Moi przyjaciele, koledzy, tak musieli, zwłaszcza ci z miejscowości, do której co roku jeździłem na wakacje, bo stać mnie nie było. A dokładnie stać było moich rodziców. Tak. Oni musieli zapierdalać. Ja nie musiałem. Ale ja to widziałem.
Ja o tym pamiętam. Pamiętam o tym, że ja miałem uprzywilejowane życie w stosunku do moich rówieśników. Ja miałem uprzywilejowaną młodość w stosunku do moich rówieśników, dlatego kurwa nie osądzam ich. Dlatego też rozumiem, dlaczego są za Unią Europejską, mimo tego, że Unia Europejska zniszczy ich dzieci, stłamsi ich dzieci. Wiem, dlaczego są za Unią Europejską, bo Unia Europejska pozwoliła im wyjść z biedy. Nie osądzam tych ludzi, bo doskonale ich rozumiem. Bo nagle widziałem to, jak po 2004 roku ci ludzie, którzy żyli naprawdę w gigantycznym ubóstwie. Nie mówię w skrajnej biedzie, takiej jak na Filipinach, bo na szczęście jeszcze tak w Polsce nie było. Ale żyli w biedzie, takiej biedzie lat 90., kurwa, każdy z nas to widział, z mojego pokolenia, jak wyglądała bieda lat 90. I potem po 2004 roku, kiedy wyemigrowali, bo Polska nie była w stanie im zapewnić możliwości rozwoju, możliwości lepszego zarobkowania, wyemigrowali na zachód, gdzie byli obywatelami drugiej kategorii, ale dzięki temu mogli zarobić pieniądze takie, że pomogli sobie i pomogli swoim rodzinom, które pozostały w Polsce. I te pieniądze zostały wprowadzone do polskiego systemu. I z tych pieniędzy nastąpił też gigantyczny rozwój, który miał miejsce powiedzmy po 2006-2007 roku. To nie jest genialnej polityki Donalda Tuska. Gdyby to była genialna polityka Donalda Tuska, to Polska byłaby w zupełnie innym stanie. Polska by się bardzo szybko rozwinęła. Ale z ciężkiej pracy właśnie tego młodego pokolenia, które wypierdoliło, wyemigrowało na zachód, bo nie miało możliwości rozwoju w Polsce. Bo w Polsce można było pracować tylko i wyłącznie za psi chuj. Przepraszam, że używam tyle wulgaryzmów, ale taka jest prawda. A lata 90. powtarzają się. Właśnie mamy kurwa powtórkę z tego. Właśnie mamy powtórkę z lat 90. I żeby zrozumieć, jak bardzo ta elita takich ludzi jak Trzaskowski ma do nas empatię, do nas zwykłych ludzi, z których tak naprawdę z naszych pieniędzy oni funkcjonują. To powiem wam przykład ostatniej Kingi Gajewskiej, która pojawiła się w jakimś, nie wiem, hospicjum, domu seniora, DPS-ie, chuj wie gdzie dokładnie, z jakimś workiem ziemniaków sfotografowała się z człowiekiem w kryzysie i nie w kryzysie bezdomności, chociaż nienawidzę tego słowa, z jakimś człowiekiem w kryzysie życiowym, który tam się znalazł.
Żeby pokazać swoje miłosierdzie. Kurwa, miłosierdzie gminy. Miłosierdzie Kingi Gajewskiej. Albo Rafał Trzaskowski, co dał kobiecie, która poprosiła go, która żebrząc poprosiła go o pomoc. 20 groszy. Kurwa, 8 groszy więcej niż Kazik śpiewał. Pierwszy grosz dla Tuska. Nie mamy w końcu Ruska. Za to mamy Niemca, co nam śrubę dokręca. Szanowni Państwo, kochani, zagłosujcie, jeżeli nawet nie czujecie, że Karol Nawrocki jest waszym kandydatem, ale boicie się, macie tą świadomość, widzicie tego, jak może wyglądać, widzicie to, jak może wyglądać rzeczywistość, macie tą świadomość, coś wam intuicja mówi, że ten cały prorozwojowy dla Polski slogan Rafała Trzaskowskiego to jest jedna wielka ściema, to błagam was, byle nie Trzaskowski. Odsuńcie tego człowieka od władzy raz na zawsze. Bo jeżeli on przegra te wybory, jeżeli on przegra po raz drugi, to jego kariera polityczna się skończy, a być może skończy się ta prosperita sondażowa, w cudzysłowie, poparcia tego rządu, który ma na was wyjebane, który wami gardzi, totalnie wami gardzi. Ja wiem, że powiecie, że cała klasa polityczna ma was w dupie. Być może tak jest. Ale inni <laughs> nie trzymają was w swoich dupach tak głęboko, jak obecna klasa polityczna. Jak ci, którzy w tym momencie rządzą. Wy to widzieliście. Macie to przeczucie, macie tą intuicję. Ten zwierzęcy instynkt obronny. Dlatego jeszcze raz proszę was, byle nie Trzaskowski. Bo czeka was scenariusz, o którym właśnie wam powiedziałem. Dlatego w niedzielę idźcie na wybory i oddajcie głos na Karola Nawrockiego. Bardzo was o to proszę. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.